Dzień dobry.
Dobry.
Jesteśmy dzisiaj w Boronowie, w północnej części województwa śląskiego, w niewielkiej miejscowości otoczonej lasami. Znajduje się tutaj ekologiczna przetwórnia niro-bio. Proszę powiedzieć, czym się Państwo zajmujecie?
Zajmujemy się przetworem starych odmian pszenic, czyli płaskurki, samopszy i orkiszu.
Od jak dawna?
Od 2003 roku. W 2003 roku zaczęliśmy z produkcją młynków do mielenia zboża, a w 2006 zaczęliśmy produkcję pierwszych makaronów orkiszowych.
A dlaczego postawiliście Państwo właśnie na przetwórstwo ekologiczne?
Mając małe dzieci, zaczęliśmy się zastanawiać z żoną, czym je karmić, tak? Ponieważ kurczak rośnie 2 tygodnie, pszenica daje 10 ton z hektara, no zaczęliśmy się zastanawiać, że to nie jest do końca normalne, no i zaczęliśmy szukać produktów ekologicznych. Widzieliśmy, że jeszcze jest nisza, no i w tym momencie zdecydowaliśmy się na to, żeby przejść na zdrowe odżywianie, ale jak również na produkcję tej zdrowej żywności.
A skąd pochodzą surowce, które wykorzystujecie Państwo przy produkcji?
Zboża, jeżeli chodzi o zboża, to wszystkie mamy z Polski, od polskich rolników. Nasi rolnicy są rozsiani po całej Polsce. Jeżeli chodzi o inne produkty, to sprowadzamy, ale to są również ekologiczne, sprowadzamy to powiedzmy z różnych części Europy, ale to wszystkie nasze produkty, które wchodzą w skład żywności, wszystkie mają certyfikat ekologiczny. To jest to, że rolnik jest certyfikowany i to wystarcza nam, żeby od niego kupić ziarno, ale my jeszcze dodatkowo robimy badania na pestycydy. Tutaj, ponieważ pestycydy, mamy takie dosyć dobre laboratoria w tej chwili w Polsce, gdzie wykryją każdą ilość pestycydu w ziarnie. My dajemy dodatkowo do sprawdzenia nie z tego powodu, żeby rolnika sprawdzać, tylko żeby dać naszemu klientowi pewność, że to jednak jest ekologiczne.
A wiem, że wśród surowców jest gwiazda, orkisz. I czym jest ten orkisz i jakie korzyści ma i co daje nam jego spożywanie?
Orkisz. Orkisz tutaj poza składnikami mineralnymi, poza witaminami, błonnikiem czy wysoką zawartością różnych składników. Orkisz jest nazywany zbożem ciepłym, ponieważ ma tyle w sobie energii, że rozgrzewa nasz organizm. Jest poza tym zbożem, który, jak już święta Hildegarda pisała, jest zbożem prozdrowotnym, czyli Jest dobry na serce, na układ krążenia. Jest kilka książek napisane nawet, że zabija komórki nowotworowe. Czyli tutaj mamy szeroką gamę zastosowań w lecznictwie, co wtedy święta Hildegarda już 1000 lat temu mówiła, jak i również badania, nowe książki, które w tej chwili nowi naukowcy, nowi lekarze nawet piszą na ten temat książki.
A kto szczególnie powinien zainteresować się orkiszem i co możemy z niego wytworzyć?
Ogólnie myślę, że każdy powinien się zainteresować orkiszem, z tego powodu, że tak jak wspomniałem, jest to bardzo zdrowe zboże. A jeżeli chodzi o ludzi, którzy mają anemię, którzy mają problem z krwią, którzy mają problemy z układem pokarmowym, i ci powinni szczególnie zwracać uwagę na to, co spożywają.
Widziałam w ofercie Państwa sklepu również płaskurkę i samopszę. Skąd pomysł, aby wrócić do tych prastarych zbóż?
No pomysł na pewno nie wyszedł od nas, po prostu płaskurka i samopsza są jeszcze starszymi zbożami od orkiszu. I tutaj też było w pewnym okresie czasu zapomniane, tak? One znowu wróciły do łask, ktoś powiedzmy odkrył, ktoś znowu na nowo zaczął to siać. No i się okazało, że my jako firma, która już w tej chwili przerabia orkisz, złapaliśmy też tą nić i wzięliśmy się za samopszę i płaskurkę, gdzie uważam, to są niby jest wszystko pszenicą, a jednak są to trzy różne zboża. Orkisz jest bardzo podobny do pszenicy, płaskurka jest bardzo twardym zbożem, ale doskonale się nadaje na kaszę, a samopsza jest bardzo podobna pomiędzy owsem a orkiszem. I to jest takie zboże, powiedziałbym, dietetyczne. W jaki sposób się uprawia te zboża, czyli chodzi o to, że jeżeli ktoś by tutaj, powiedzmy, dał za dużo, gdyby dał nawóz pod orkisz, prawdopodobnie on mu polegnie, tak? Czyli on sam sobie, on jest już tak wykształtowany, że tutaj nawozu nawet się nie powinno stosować. Jeżeli się by dało tyle nawozu, co pod konwencjonalną pszenicę, to on by po prostu poległ sam. On po prostu nie będzie do zbioru. Ale to jest informacja od naszych rolników, od moich rolników, także tutaj ja często z nimi rozmawiam, dlatego te informacje są różne, tak?
A proszę powiedzieć, jak wygląda proces produkcji w Państwa przetwórni i co wyróżnia produkty niro-bio pośród innych dostępnych na rynku?
No wie pani co, nie wiem, co wyróżnia tak do końca, powiedzmy, nie znam wszystkich producentów, ale co mogę powiedzieć? Nasze produkty staramy się robić na bieżąco, czyli zboże W łusce składowane jest w silosach i wtedy jak jest zamówienie, to wtedy zaczynamy go łuszczyć i zaczynamy go mielić, przerabiać na płatki, przerabiać na mąkę, przerabiać na makaron. Nasze zboża nie leżą w postaci mąki, tylko w postaci zboża, co jest oczywiście korzystne dla klienta z tego powodu, że on dostaje świeży przemiał. Czyli ta maszyna łuszczy nam, odłuszcza po prostu zboże z łuski, tak? Łuska wylatuje do góry, do silosa, znowu innego, już na brudny, a tutaj mamy już, tu jest samopsza prawie czyszczona, tak? Czyściutka samopsza. No a tu za tym zbiornikiem znajduje się stary petkus, który już czyści zboże nam bardzo dokładnie i idealnie. Tam można wymienić sobie sita. Te sita są rzadko zmieniane, ponieważ dopasujemy później tryjerem tutaj podwójnym, który już nam dokładnie te zboże wyczyści. A z tego powodu, że niektórzy rolnicy mają jednak troszeczkę pola zanieczyszczone, ale to są też ekologiczne zioła, tak jak powiedzmy dyka, czy jakieś takie.
Zanieczyszczone dodajemy właśnie tymi roślinami, które nie są pożądane akurat przy produkcji mąki.
Tak, a nazywane są przez niektórymi takimi dodatkowymi ziołami powiedzmy w zbożu, tylko że nie wszyscy te zioła chcą mieć, no i dlatego staramy się to wyczyścić jak najlepiej. To już jest ziarno obłuszczone, które już jest gotowe do spożycia.
Tak, a chodzi mi o to, że jak się mieli z łuską, o takie razowe, czy to jest...
To znaczy tak, bo tutaj mówimy o dwóch łuskach, tak? Nasze stare odmiany pszenicy mają taką otoczkę, bardzo dużą, zaraz Pani pokażę, co chodzi o taką łuskę, która jest na polu zbierana, tak? I w tej łusce my przechowujemy ziarno w silosach. Te ziarno już jest obłuszczone, ale ono dalej posiada swoją naturalną łuskę, tak jak pszenica, że to jest właśnie te pełnoziarno. Pod tą łuską znajdują się właśnie te wszystkie minerały, które są bardzo wartościowe.
Te wartości odżywcze tego ziarna.
Tak jest. I tutaj to już mamy ta łuska, ta wstępna, ona się w ogóle nie nadaje do spożycia, tak? Nawet zwierzęta ją nie jedzą, to jest, nadaje się tylko jako nawóz, czy powiedzmy do spalenia, tak? Ale to już mamy pełnowartościowe ziarno, pełnoziarniste, można powiedzieć, tak? No i jak powstają zamówienia, no to wtedy jest brany powiedzmy odpowiednia ilość zboża i te zboże jest mielone nam tutaj na młynkach, ewentualnie na płatkownikach, tak? To jest zależy co. No, są piekarnie, które zamawiają sobie 200 kg Pszenicy, 100 kg żyta, no i powiedzmy 50 kg płatków. Takie zamówienie dostaje pracownik, przychodzi, odpowiednie zboże sobie pobiera z tych silosów, przychodzi tutaj i je przerabia. Tu jest waga, jest pakowanie, jest zszywanie i wtedy to idzie z gotowym już dokumentem do biura, przekazuje, że jest to zrobione. Czyli my to robimy wszystko na bieżąco, tak? Nie robimy to, że worki leżą tutaj gdzieś zrobione, po prostu tam widać worki, czyli to już jest za jakieś zamówienie. Te zamówienie jest realizowane i jeżeli wszystko się poskłada razem, to w tym momencie jest paleta wysyłana do klienta. W sklepach mamy takie bardzo ładne płatki i ja na początku zacząłem robić płatki i się dziwiłem, dlaczego te moje płatki tak ładnie nie wychodzą. I się okazało po kilku odwiedzinach w różnych zakładach, że jest to technologia parowania zboża. Przy parowaniu zboża zboże zostaje zmiękczone i w tym momencie ładnie się płatkuje. Później musi być wysuszone. Tylko ja się tak zacząłem zastanawiać, jeżeli my nie chcemy tego zboża przerabiać, jak najmniej go przetwarzać, to w tym momencie dlaczego ja go mam parować? Poza tym para, jak wiemy, ma 100 stopni Celsjusza. Przy 100 stopniach Celsjusza są zabijane pewne enzymy i witaminy, a my chcemy dać klientowi 100% produkt, który jest 100% wartości ma, tak?
To już teraz wiem, dlaczego produkty niro-bio mają krótszą rekomendowaną datę przydatności do spożycia niż inne produkty dostępne na rynku, tak? To wynika z tego, że chcecie Państwo zachować tą świeżość dla konsumenta.
Zgadza się, bo tutaj nie chodzi o to, bo nasze produkty mogą dłużej leżeć, bo my to sami też sprawdzamy, one leżą czasami w normalnych, dobrych warunkach, nie na słońcu, nie w wilgoci, już 2 lata i też są dalej do spożycia. Ale chodzi o to, że te wartości odżywcze w tym produkcie, one po prostu zamierają, tak? A my, jeżeli dajemy krótką datę, to w tym momencie klient kupuje produkt pełnowartościowy. O to tutaj chodzi. To jest, my to non-stop powtarzamy, to jest na naszej stronie internetowej i dużo klientów naszych już się przekonało do tego, że jednak te płatki inaczej smakują niż te, które leżą 2 lata.
Poszliście Państwo jeszcze o krok dalej, bo sprzedajecie także młynki do samodzielnego przygotowania płatków i mąk.
Zgadza się. W sumie od młynków zaczęliśmy, ale to już było wszystko tak powiązane, można powiedzieć. Same młynki są przez nas produkowane tutaj w Polsce, z polskich komponentów, to nie jest żadna chińszczyzna i te młynki, powiedzmy, są tak bardzo trwałe, czyli tutaj nie mamy czego produktu, który kupujemy i jutro go wyrzucamy. To jest produkt, który za 15, za 20 lat będzie dalej można wysłać do serwisu, gdzie go można naprawić, ewentualnie rozebrać na części. Tam mamy po prostu wszystko posortowane, czyli tutaj ekologia jest jak najbardziej. Młynki jako drzewo są olejowane, nie są lakierowane niczym. Tutaj zwracamy uwagę na ekologię. A Wiarygodność, czy te młynki są dobre, czy nie, no to już zostawiam tutaj też do tego, że powiedzmy nawet w serwisie niemieckim nasze młynki dostają 5 gwiazdek. To i suszymy je.
Dzień dobry. Można tutaj Panią podejrzeć troszeczkę.
Mamy trzy rodzaje kamienia, plus magnesyt i laugę, to jest taki płyn, który łączy to wszystko. No i to zależy, jaki potrzebujemy kamień, no to wtedy wylewamy, szykujemy formę, każdą formę inaczej składamy i innymi produktami smarujemy jedne olejem.
Monika mówi o granulacji, jeżeli o oczach, to o granulacji.
Tak, tak, tak. I potem, no już potem w całość składamy dane formy, no i wylewamy. Robimy te ciasto z tych wszystkich składników. Mamy przepis dokładny, bo to trzeba się bardzo dobrze proporcji trzymać. No i wylewamy, ubijarka to ubija, potem zależy od kamienia, jedne w ten sam dzień wyciągamy, następne wyciągamy na drugi dzień, potem jest obróbka, mycie, no i dajemy do suszenia. No i potem są tam już piaskowane i tak,
No i wymagane są pewne nabycie umiejętności do tego odlewania. To nie jest też takie proste.
tak.
Po prostu trzeba troszeczkę czasu, bo żeby się tego nauczyć, ale tutaj Monika to już opanowała.
Super. I później to jest montowane razem z tymi drewnianymi częściami, tak?
Tak, piaskowane jest, powiedzmy. No tak wygląda, powiedzmy, jeszcze nieopiaskowany kamień, a tak wygląda już opiaskowany.
A gdzie możemy kupić Państwa produkty?
Nasze produkty oczywiście bezpośrednio u nas można zamawiać, ale współpracujemy z bardzo wieloma sklepami, z bardzo wieloma hurtowniami, również sprzedaż internetowa. Tutaj, gdzie nasze produkty, dokładnie w jakim sklepie, powiedzmy w Szczecinie czy w Przemyślu są, tego nie mogę powiedzieć, ponieważ hurtownie rozprowadzają to po różnych sklepach.
A jakie jest Państwa przesłanie do osób, które tak się troszeczkę wahają, czy warto kupować produkty ekologiczne, czy jednak nie?
Warto jest poczytać na internecie różne artykuły na ten temat. Już teraz w Polsce jest bardzo dużo lekarzy czy ludzi, którzy napisali na te prace dyplomowe, czy nawet jakieś artykuły, gdzie po badaniach stwierdzono, że produkty ekologiczne mają dużo więcej wartości odżywczych, a przede wszystkim nie jemy tych minusów, czyli tych metali ciężkich, pestycydów i różnych dodatków do nawozów, które w tej chwili jest bardzo dużo wysypane na pola. My powinniśmy się odżywiać, a nie jeść. To jest główna zasada. W dobrym produkcie mamy te wartości odżywcze, a w złym produkcie niestety tych wartości odżywczych mamy dużo mniej. My się tylko zapychamy, ale my nie dajemy naszemu organizmowi nic dobrego.
Dziękuję Panu bardzo za rozmowę i za oprowadzenie po zakładzie i życzę Państwu dalszych sukcesów w dostarczaniu konsumentom takiej wartościowej żywności, jak do tej pory.
No dziękuję również.
Dziękuję.